Wiesz, co ja im powiedziałem? A zaraz jeszcze chcę ci dokończyć. I mija pierwsza godzina, a on do mnie dzwoni, ten Roman dzwoni, halo? Ja mówię, co się dzieje? Może chcę z moim przyjacielem Eltonem Johnem porozmawiać, bo oni napici wszyscy. <laughs> Bo na party są, <laughs> wiesz, after party, after party. Jeszcze może chcę z Mick Jaggerem też, bo wiesz, jak się zaprzyjaźnili, sukces, wiesz, jak to... I pamiętam, wezwali mnie, to była taka Anabel, jak przyjechali oni do Danii. Chcieli mnie upokorzyć, bardzo mnie chcieli. I mi postawili najdroższe whisky w Anabel, pamiętam. I Roman wtedy był, moja żona mnie puściła tam na nożem, ja tam No i ja mówię, słuchaj, ty małpo, ty wstrętny, ty Polaku wstrętny, jak ty mogłeś nas tak obrazić? Duńczyków mi ci taką szansę dawaliśmy, ty żmijo wstrętna, wiesz, oczywiście tak, wiesz, tak sympatycznie. Kelner najdroższy whisky dla niego, 60-letnie whisky, a ja taki upokorzony i wiesz, jak zakończyłem, jaka była... Słuchaj, wiesz, ja mówię do tego Wałna, do tego Johna. John, ja myślałem, że drugi raz nie mogę zrobić kariery, bo raz zrobiłem w Polsce i oni się zaczęli śmiać, no.